Witajcie kochani, dziś pikujemy pomidory 24 marca, czyli 14 dni od wysiania. Wysiewałam pomidory 10 marca. Moje pomidory już zaczynają mieć liście właściwe, a wprawdzie jeszcze dopiero maleńkie, ale już, a na tym etapie ja zwykle moje pomidory pikuję. Pikuję do ziemi uniwersalnej, zakupionej w markecie czy tam w jakimś sklepie ogrodniczym. Na początek pójdą pomidory. Wszystkie nasiona moich pomidorów mają co najmniej 2 sezony za sobą. Na początek pójdą takie pomidory w paseczki. Jak widzicie, nie kupuję specjalnych urządzeń, żeby zrobić dołeczek w doniczce. Staram się być jak najbardziej ekologiczna, bo krzyczenie o ekologii i kupowanie śmieci to nie moja specjalność. Jak widzicie, korzeń jest zdrowy, ładnie rozrośnięty. Oczywiście wielkość korzenia jest uzależniona od odmiany pomidora, od etapu wzrostu pomidora i od tego, czy nie przelaliśmy pomidorów w pojemnikach, dlatego że pomidory podlewamy tylko wtedy, kiedy mają sucho. Jeżeli przelejemy pomidory, korzenie są małe, pojedyncze i takie pomidory mają marne szanse na przetrwanie. Żeby je uratować, możemy spróbować posadzić te pomidory i mieć nadzieję, że coś z nich będzie. Pomidory pikujemy do pierwszych liści, czyli liścieni. Wtedy jest szansa, że z tej łodyżki, bo łodyżki są bardzo żywotne, że z tej łodyżki wytworzą się nowe korzenie i pomidory będą jednak uratowane w przypadku przelania. No i pamiętajmy, żeby podczas pikowania, żeby zmniejszyć szok pomidorów, starajmy się jak najszybciej je podlać, czyli przepikujmy tam kilka sztuk i podlejmy, żeby, tak jak mówię, zmniejszyć ten szok pomidora podczas przesadzania. I moi drodzy, jeżeli chcecie zbierać nasiona pomidorów lub innych warzyw, pamiętajcie, czy kwiatów, żeby raz na 2-3 lata, w zależności od tego, o jakim gatunku mówimy, żeby raz na 2-3 lata wysiać te nasiona, chociaż 2 czy 3 i zebrać świeże. Widzicie, tutaj mam papryczkę bardzo ostrą, taką doniczkową, która ma malutkie owoce. Ma bardzo dużo Bardzo dużo ma kapsaicyny. Jak wiecie, papryka jest bardzo zdrowa, szczególnie w niektórych schorzeniach. Ja używam papryki do zupy, do sosów, do wszystkiego, do rosołu. I zadowolona, że mam jeszcze dużo tej papryczki, usiadłam na laurach. Kiedy przeglądałam nasiona, zobaczyłam, że przecież te nasiona są już bardzo stare. Wysiałam te nasiona, no i skiełkowała mi jedna, jedyna papryczka. Dosiałam jeszcze 2 razy i poczekam jeszcze tydzień. Jeżeli jeszcze przez ten tydzień nic nie wykiełkuje, to ta papryczka, w zeszłym roku ogórek był moim oczkiem w głowie, w tym roku będzie papryczka. Świetna papryczka, bo mało tego, że ma to, co mieć powinna, to jeszcze można ją uprawiać na parapecie, na balkonie, wszędzie. No, a na drugi rzut pójdą pomidory Hiszpan, którego nasiona mam już wiele lat. Owoce ma w sprzyjających warunkach o wadze do 1 kg i bardzo smaczne. I jako drugi tutaj jest bawole serce. W zeszłym roku wysiałam. Są w moim typie, smakują mi i w związku z tym będą już stale gościły w moim ogrodzie. Zrezygnowałam z malinowego olbrzyma, ponieważ u mnie w ogrodzie ma się źle. Nie wiem, czy to jest taki typ, że szybko łapie choroby. Dlatego na razie z niego zrezygnowałam. I pamiętajcie, żeby po przepikowaniu i podlaniu sadzonek oznakować doniczki. To mówię do młodych osób, które dopiero zaczynają przygodę z własnymi pomidorkami czy warzywami, dlatego że później przyjdzie taki czas, że będziecie przestawiać w różne miejsca i mogą Wam się odmiany pomidorków pomylić. Ja tak miałam i już jestem nauczona, że jednak trzeba, jednak sobie po prostu wszystkie doniczki znaczę. Tak wyglądały wieczorem, bo sporo czasu mi to zajęło, jednak się trochę tego nazbierało. I wszystkie pojemniki obkleiłam tą taśmą, nie taśmą, to był arkusz taki do walki z mszycami, przędziorkami i różnymi innymi wciornastkami. To jest arkusz, który jest klejący z dwóch stron, można go powiesić, można go przykleić i zobaczcie, dziś rano już ile tych owadów się naprzyklejało. To są prawdopodobnie wciornastki, muszki wciornastka. Muszki same w sobie nie są szkodliwe, tylko ich larwy. Są przezroczyste, jest ich całe multum i mogą obgryzać młode korzonki naszych tutaj przepikowanych roślin.
Dlatego dobrze, że to nakleiłam i w ekologiczny sposób będę z tymi różnymi owadami walczyła. Jeszcze jak się pomidorki już przyjmą, przygotuję sobie wodę z czosnkiem i podleję wodą z czosnkiem, ale dopiero jak już dobrze zaczną rosnąć. Raz, że wzmocnię rośliny, a dwa, że czosnek działa przeciwwirusowo i nie lubią go wciornastki. A tak pomidorki wyglądają dnia następnego, czyli dziś rano. I kiedy poznać, że pomidorki się już przyjęły? Kiedy zaczną składać na wieczór, składać listki do góry. Ja to mówię tak jak do pacierza. Wtedy mamy pewność, że pomidorki mają się dobrze, żyją i że się przyjęły. To tyle, moi drodzy, z mojego parapetu. Na razie niczego więcej nie będę wysiewała. Później jeszcze wysieję ogórki, których nasiona zebrałam, szczególnie tego jednego, na którym mi bardzo zależało, ale to będzie dopiero gdzieś w kwietniu. Myślę, że około 15 kwietnia. Mam nadzieję, że Was, tak samo jak mnie, cieszy ta wiosna, cieszą te roślinki rosnące na parapecie. Przypominam, że na balkonach i parapetach też można uprawiać niektóre warzywa i zachęcam. Szczególnie cieszy, kiedy ta uprawa przynosi zamierzone efekty, więc no warto. Ja bardzo lubię wysiewać warzywa i zbierać plony. I mam nadzieję, że Was też zachęcę. Naprawdę warto. Tak więc, moi drodzy, dziękuję serdecznie za uwagę. Dużo zdrówka życzę, udanych pikowań, kiełkowań i tego wszystkiego, co z wiosną związane. No i do następnego.